Siema, siema widzu, witam cię w tą przepiękną niedzielę. Mam nadzieję, że smakował rosół. Mam nadzieję, że kolacja też smakowała statystycznie, o której te filmy wchodzą do tego na YouTube'a. <laughs> Zobaczymy dzisiaj, czy tak samo będę się śmiał jak na początku, tutaj podczas tego odcinka, bo będziemy oglądać TikToki, które oczywiście przygotował nam nikt inny jak Gumiś.
Sper czy mikrocypek?
Nie wiem, tak szczerze to nie znam obydwóch zbytnio.
Zjeść czekoladę, która smakuje jak gówno, czy gówno o smaku czekolady?
Ej, to jest mega rozkmina, nie? Dobra, okej, nareszcie coś fajnego. <laughs> Znaczy, co ja mówię? Ej, tak szczerze, wziąłbym tą dolną opcję, ale tylko dlatego, że smak przynajmniej by był dobry, ale w sumie i tak jeszcze... Nie, to lepiej jeść czekoladę o smaku jak kupa, bo wtedy to jest tak samo jak te takie malutkie fasolki, co mają smaki różne dziwne, no to co z tego, że masz smak czegoś, skoro nie jest tym czymś, tak? A jeżeli wybierzesz to na dole, to jednak jesz i tak gówno.
Noc w opuszczonym szpitalu samemu, czy z pierwszą osobą?
No. Nie no, ty debilu, po co ty to robisz za każdym razem?
Umrzeć i urodzić się jako mężczyzna, czy umrzeć i urodzić się jako kobieta?
Okej. No, czyli sugerujesz po prostu, czy bym wolał być kobietą, czy mężczyzną, tak? No nie wiem jak to jest bycie kobietą, bycie facetem, nie wiem, jakby wiele minusów nie widzę. Chyba kobiety mają gorzej, jeżeli chodzi o takie fizyczne rzeczy, więc wybrał mężczyznę chyba. Co? <laughs> 71% osób to jest po prostu zdesperowane jakieś, nie wiem, 14-latki. W sensie latki, że latkowie.
Marka z Royal Watch. Pierwszy oficjalny zakup Rolexa.
Jedyne co tutaj widzę, co mnie kuje w oczy, to to, że jest nieoznaczona współpraca ewidentnie.
Inwestycja w zegarki. Polecam gorąco.
Jak się je nosi, to wydaje mi się, że nie jest najlepszą inwestycją, chyba. Ale no co ja mogę powiedzieć? No super, mega, masz Rolexa, fajnie. <laughs> Ja pamiętam, jak Trąbie się często pisali ludzie, że on musiał oddać leasing, bo go nie stać na Mercedesa i tak dalej, to specjalnie nagrał, że patrzcie, patrzcie, hejterzy, mam jednak Mercedesa. <laughs> Mam nadzieję, że jest za bardzo, jakby, nie wiem, przeczulony, że nie masz pieniędzy, ludzie mu mówią, to musi udowodnić, że ma.
Polecam gorąco.
Jest twój ukryty talent?
Potrafię wpierdolić sobie całą pięść do buzi. Uwaga, uwaga.
Co ty mówisz?
Nogę za głowę. Śpiewanie i niech dalej zostanie ukryty.
Umiem kickflipa na fingerboardzie.
Ruszać uszami.
On jest ukryty.
Potrafię radzić ludziom zazwyczaj, ale
<laughs> To se sam poradź.
jeżeli chodzi o mnie, to już tego nie potrafię.
A, dobra, okej.
Rozbawienie ludzi.
O, słodkie. A serio ona to włoży? Nie! Ej, czekaj, czy ja też tak umiem? Czekajcie, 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 ja też umiem. A ja kamerki nie mam, po co ja w ogóle to popróbuję? <laughs> Mogę wam powiedzieć tylko, że o, dałem radę, a w sumie to nie dałem rady. <laughs> Nie wiem, ale to jest tragiczna piosenka. <laughs> Takie sztywniutkie ruchy, nie? Ej, ogólnie to on ma białe skarpetki do czarnych butów, to bym chciał zaznaczyć. I Olejnik jest typem osoby, który jakby żyje ponad stan, nie? I już jakby wszyscy się z tym zgadzamy, tak? A potem nagle reklamuje na Instastory chłopa, który sprzedaje że substancje nielegalne. Mega.
Jest to content skierowany dla wszystkich, nie ma tam też przekleństw.
Z każdej strony jest przejebany. Ja tam mam kurwę siana. O, kurwa nie robi żadnej...
Nie wiem, ale skoro oni przeklinają prywatnie, to nie rozumiem, czy... Znaczy, dla mnie gorsze jest, jak ktoś się limituje i nie przeklina, pomimo tego, że i tak przeklina prywatnie, bo wtedy nie jest sobą, nie? Zebo, ale ty nie przeklinasz na No bo nie przeklinam po prostu prywatnie.
Dzisiaj się malujemy i
Get ready with me i gadamy o hejterach. O, o.
opowiem wam o mojej wczorajszej sytuacji, która mi się przytrafiła w galerii. Dotyczy ona tego, że pierwszy raz miałam okazję na żywo spotkać się z hejterem.
O, o, to może być ciekawe, dobra.
I jakby co, to nie chodzi mi o tego hejtera, co się teraz bije na fejmie, tylko o takiego, wiecie, hejtera internetowego.
No, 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 już nie internetowy.
Byłam wczoraj w centrum, załatwiałam sobie jakieś tam różne rzeczy i musiałam później podjechać do jednego sklepu, więc z bólem serca
Co ja w ogóle robię jakiś makijaż na awatara?
udałam się do Galerii Krakowskiej, bo akurat tam był ten sklep, był najbliżej, więc najbardziej mi pasowało. Pewnie się zapytacie, dlaczego z bólem serca. Otóż Galeria Krakowska to jest jedna z moich takich miejsc, w których naprawdę bardzo nie lubię przebywać. Zawsze jest tam mnóstwo ludzi. Strasznie się tam gubię i po prostu moje anxiety sięga zenitu za każdym razem, jak tam jestem. Więc unikam jej jak ognia. I ja po prostu już miałam, od początku miałam jakieś przeczucie, że coś się złego wydarzy. Plan miałam generalnie taki, żeby tam po prostu wejść, pójść do tego sklepu, kupić to, co potrzebuję i jak najszybciej się stamtąd ewakuować i wrócić do domu.
No to ja zawsze w galerii, no.
No i już na samym wstępie zaczęło się mocno. Zaparkowałam samochód, weszłam do galerii, no i na wstępie od razu minęłam grupkę. Nie mam pojęcia, na czym skończyłam, ale w każdym razie weszłam do tej galerii i spotkałam od razu grupkę takich chłopaków, nie wiem na oko ile mogli mieć lat, 17. Kupiłam w ogóle wczoraj taki pudełko.
Drillowcy pewnie.
Minęłam grupkę tych chłopaków, no i od razu się szczaiłam, że oni mnie rozpoznali,
No trudno, żeby nie rozpoznali się nastolatkowie.
bo zaczęli szeptać do ciebie Murcix, Murcix, Murcix. I właśnie ja jestem bardzo wyczulona na moją nazwę i jak słyszę, że ktoś mnie rozpoznał i zazwyczaj ta osoba próbuje dyskretnie dać znać swoim znajomym, że ej, to jest ta Murcix. To wcale nie jest takie dyskretne, jak wam się wydaje i ja zawsze to słyszę. I słuchajcie, nagle jeden z tych chłopaczków powiedział, nie wiem, czy mogę to mówić na TikToku, szmat jeb... no.
Uuu.
Myślę, że wiecie, o co chodzi.
Chciał po prostu się popisać przy kolegach, no typowe, <laughs> tak obstawiam.
I ja nie wiedziałam, czy to chodzi o mnie, czy po prostu to było jakoś w trakcie rozmowy. W każdym razie postanowiłam to olać i po prostu szłam dalej. Sobie dalej i cały czas czuję, że ktoś za mną idzie, że ktoś po prostu mnie śledzi. I nagle odwracam się i ta grupka tych chłopaków szła za mną cały czas przez jakieś pół galerii.
Jaka obstawa.
Nie lubię po prostu takich sytuacji i też nie zrozumcie mnie źle, ja bardzo lubię, jak wy podchodzicie do mnie po zdjęcia, lubię sobie z wami pogadać, zawsze te zdjęcia zrobię i nie bójcie się do mnie podchodzić, po to, co tutaj teraz powiedziałam, ale bardziej chodzi mi o takie osoby, które się tak czają i tak śledzą, nagrywają gdzieś z ukrycia. To jest mega niekomfortowe i bardzo, bardzo tego nie lubię. Ta grupka ogólnie cały czas szła za mną, aż postanowiłam w końcu zejść na ruchome schody, bo musiałam zjechać po prostu level niżej. I słuchajcie, któryś z nich, stojąc Na górze oblał mnie wodą.
Yeah.
Oczywiście jak się odwróciłam, żeby zobaczyć, co się właśnie odwaliło, to uciekali w podskokach.
Ale kozaki.
Takie z nich kozaki. I żałuję trochę, że nie miałam jak się cofnąć na tych schodach, żeby do nich podejść i się zapytać, czy mają jakiś problem,
No. No ewidentnie mają jakiś, skoro oblali się wodą generalnie.
bo ciekawa jestem, czy zrobiliby mi to samo w twarz.
Znaczy no w sumie to woda dotknęła twarz, nie?
Chociaż sądząc po tym, jak szybko uciekali, to raczej nie. Szczerze mówiąc, to nigdy nie miałam jeszcze takiej sytuacji i jestem trochę przerażona tym, co niektórzy mają w głowach i że w ogóle ktoś wpadł na pomysł, że zrobienie tego będzie git.
No drillowcy, no.
Pamiętajcie, to, że oglądacie kogoś w internecie, nie daje wam przyzwolenia do tego, żeby przekraczać jakieś granice.
A, ja myślałem, że to jest normalne, że jak widzę jakiegoś influ w galerii czy coś, to nie wiem, plunę na niego. <laughs>
Cześć, Andrzej, dziś testuję napój Fryza. Piję pierwszego.
O, ja zrecenzowałem jako średni ten napój. Ciekawe, co Andrzej powie.
Ja się boję, to może być krótka, ale zaryzykuję dla was. Jebane to jest wszystko.
Nie no, on troluje. <laughs> On troluje. Nie ma szans, że komukolwiek to picie smakuje. Okej, przynajmniej nie robię się debila w internecie dla zasięgów. <laughs> No i na razie to można słuchać, bez wyrzutów sumienia. Mąka tortowa, no. Żabka Sekret Menu 4, co? Ty, wchodzisz do żabki, a tu typiara pizzę robi. <laughs> Tyski używa jako wałek. Pierogi normalnie robi. Wow! Mega Natalia, nie? Jestem fanem. Ale Żabka Polska też napisała: dzięki mocno za inspo, sami byśmy tego lepiej nie wymyślili. I ona napisała: proszę nie wyrzucajcie mnie z pracy. <laughs>
Jeśli twoja dziewczyna ciebie zdradza, to to jest coś, czego ona potrzebuje, a ty powinieneś po prostu jej umożliwić spełnienie samej siebie, stary.
No. Co on mówi? <laughs> No, ale wiadomo, że to jest z kontekstu wycięte.
Powiem wam, że mam dosyć tych dziennikarzy. Siedzę sobie w Gdańsku, jem burgera, piję piwo, patrzcie, a tam taki, o, stoi i zdjęcia robi.
No.
I po co mu te zdjęcia, jak pije piwo i jem burgera? Po co mu to?
Ej, dobrze, dobrze, ej, chłop dobrze mówi, nie? Jeżeli to nie jest podstawione i po prostu nagrał dziennikarza, to zrobił trochę Uno reverse.
O kur... Wchodzisz na swoje konto, a tam 2 miliony długu.
No tak, no. Pewnie wszedłem do sklepu Lego dzień przed. <laughs>
To spotkało pewnego mężczyznę w Polsce.
O Jezus.
I chciałem tylko powiedzieć, że to nie jego dług. No ale pomyłki się zdarzają. Tylko no właśnie, co teraz z tym zrobić, jak każdy umywa ręce? 21-letni mężczyzna z
No, ej, on za wolno mówi, nie chcę mi się tego słuchać.
A ty masz ogólnie bana, widziałem dzisiaj, tak? Dostałeś na Twitchu.
Nie wiedziałeś o tym?
Nie.
Serio.
Okej.
No.
Naprawdę dostałem bana na Twitchu?
Serio, naprawdę. <laughs> O, widzicie? Tak. Serio, serio.
A bez kitu dostałem bana na Twitchu.
Za co?
Nie mam pojęcia.
No.
Wiesz czemu?
Ale chyba nic poważnego takiego.
Zakładam, że dlatego, że być może ludzie wysyłali sobie linki do retransmisji na czacie, a tam nie było moderacji. Może za to Twitch gdzieś zbanować, nie?
Aha, okej.
Okej.
Obsrać się w szkole? Czy obsrać się w autobusie pełnym ludzi?
O kurde, ej, szczerze, wolałbym w szkole, bo mogę iść i biec do toalety od razu. W autobusie musisz czekać na kolejny przystanek, nie? Jakby jesteś bliżej ludzi i tak dalej, to zdecydowanie wolę szkołę. No, dobra.
Zawalczyć na Fame MMA z Minimajkiem, czy zawalczyć na Fame MMA?
Przestań błagać o te obserwacje, wyniszczcie sobie tak tego TikToka, że aż mi się to nie chce oglądać.
Przez całe swoje życie tylko kebaba, czy jeść tylko pizzę?
O, to jest akurat ciekawe. No teraz mam smaka bardziej na kebsa, ale ogólnie pizza chyba, bo więcej wariantów jest. Okej. Robimy stripsy. Uuu! Kurczak obtacza, shake, shake, shake! Obsmażamy wstępnie! Znowu obtaczamy w mące! Shake, shake, shake! Wykładamy na blachę! Chcecie part 2 ze smażenia? <laughs> Super, ale te stripsy są najlepsze, nie?
Żadnych więcej nie Ej, ale to jest jedyna jego oferta, a też nie ma gwarancji, że to on.
<laughs> Okej, nawet zabawne.
Wierzę po prostu w karmę,
O, ciekawi mnie reakcja Wardęgi na to, że Wersow o nim mówi po 5 latach.
że jak ktoś zrobi coś złego drugiemu człowiekowi, to po prostu ta karma prędzej czy później go dopadnie.
I jak zwykle przyszła pora na kolejny test.
Uwaga, pompuję rękaw. Czy poprawiła
Czekajcie, przez to, że ja powiedziałem, że ktoś, kto ukradł logo, je ukradł, to ma mnie dopaść karma?
No właśnie też tego nie rozumiem.
Trochę dziwne. Ale spoko, no to już <laughs> stare dzieje, nie? <laughs> Stare dzieje, nie będę już tego analizował. Niech tak będzie. Dopadła mnie karma. <clears throat> Plus. Bo w sumie miałem sporo karmy przez 2020, który jest 22. Więc można powiedzieć, że mnie dopadła, nie? Mieszkała ze mną wręcz.
pani swój
O, mieszkała z nim karma? O, ale to chyba nie chodzi o jego dziewczynę lub byłą dziewczynę, skoro dalej z nią jest w 2023. Tak mi się wydaje. A, okej, dobra. Wiecie, o co chodzi? O tą karmę, co kupił i miał rozwozić widzom, znaczy nie widzom, <laughs> więc widzom po prostu. <laughs> Do schroniska, chyba o to chodzi, że miał tyle karmy pewnie.
Która ma większe powodzenie? Która jest większą imprezowiczką? Która wyjdzie pierwsza za mąż? Kto lepiej tańczy? Kto lepiej śpiewa? Która jest bardziej zorganizowana?
Czekaj, Lexi lepiej śpiewa od Malika? Okej. Zorganizowana lepiej? Okej.
Kto wydaje więcej pieniędzy?
Jak oni nie będą pieniądze, to nie wierzę w razem. <laughs> No cóż no, lepsza to przyjaciółka niż Lexi, tak? Żartuję oczywiście, <laughs> wręcz przeciwnie. No ale do Fagaty bardziej pasuje Malik Montana niż Lexi jako przyjaciółka.
Kto jest bardziej pewny siebie?
Okej.
Marek Marucha?
To już było chyba, dlatego ja się z wami żegnam, widzowie, zostawcie lajka, zostawcie. No i to był przepis na bigos.